Czołem. Jestem w dość szczególnym miejscu, bo jest to jedno z bogatszych miast na świecie, stolica bankowości, a tutaj nade mną, nie wiem na ile widać, to najwyżej potem zrobię zbliżenie, to jest ulica Edisona, Edisonstrasse. Jestem w Zurychu, a ponieważ to jest ulica Edisona, to co nieco powiem i o, i o Edisonie, i co wynika, i co można się od niego nauczyć. Co prawda już nie żyje, ale na co dzień korzysta jeszcze z całej masy urządzeń, które wynalazł, chociażby z żarówki. Mnóstwo z nas, niestety ja też tak miałem kiedyś, kiedy mamy coś do zrobienia, mamy problem, żeby się za to zabrać, żeby w ogóle podjąć decyzję odnośnie tego, żeby zacząć coś robić. A jeśli coś nam nie wychodzi, to bardzo łatwo się poddajemy. Edison jest akurat o tyle wyjątkowym przypadkiem, że kiedy coś mu nie wychodziło, to próbował ponownie. I w przypadku na przykład żarówki, do żarówki podchodził kilkaset razy, zanim, jeśli nie, nie, nie kilka tysięcy razy, zanim wynalazł, co zrobić, żeby, bo tak naprawdę ludzie wiedzieli wtedy, że jeśli puści się prąd przez kawałek drutu, to on będzie świecił, on będzie jasny, będzie dawał światło, chociaż tego nie nazywano wtedy światłem. Tylko był problem taki, że te druty się szybko przypalały, więc była kwestia wynalezienia, co zrobić, jakąś osłonkę, jaką osłonkę znaleźć, żeby ten drut się nie przepalał i Edison w końcu to wynalazł. Ale jest słynny jeszcze z wielu innych wynalazków. Ale chcę Ci pokazać właśnie na przykładzie Edisona, jak determinacja, jak podnoszenie się po każdym upadku powoduje to, że masz osiągnięcia. Wracamy do Edisonstrasse. Tak ci mówiłem, odnośnie Edisona jest kwestia podejmowania decyzji. Teraz ty możesz się sam zastanowić, jak u ciebie wygląda podejmowanie decyzji. Czy miałeś na przykład coś takiego, że zdarzyło ci się w życiu, że miałeś, już nie dadzą mi powiedzieć, czy zdarzyło ci się kiedyś, że miałeś pomysł na jakiś interes i tak sobie pomyślałeś, że jak się za to weźmiesz, to odniesiesz wielki sukces, zarobisz miliony, będziesz bogaty i będziesz być może robił to, co uwielbiasz robić. Nie wziąłeś się za to i po jakimś czasie okazało się, że ktoś inny zrobił, zrealizował dokładnie twój pomysł. Mi się tak zdarzyło przynajmniej parę razy, chociaż staram się jak najwięcej robić w moim życiu i podejmować decyzje po to, żeby te interesy rozpoczynać. Ale jestem pewien, że miałeś właśnie coś takiego, że chciałeś się za coś wziąć, ale się za to nie wziąłeś. Po prostu nie podjąłeś tej decyzji, żeby, żeby zrobić ten krok. Teraz jak mówię Ci o Edisonie i pokazuję Ci tam e, <laughs> jego ulicę, to powinno Ci dać do myślenia, bo być może wydaje Ci się, że jak podejmiesz tą decyzję, to poniesiesz potem porażkę, czyli zaczniesz coś robić i okaże się, że to był niewypał.
Widzisz, tylko nawet jeśli to będzie niewypał, no to co z tego? Ty w tej chwili nie wiesz, czy to będzie niewypał. A może to będzie wielki sukces. Tylko że ty się o tym przekonasz wtedy, jak ty po prostu weźmiesz się do roboty i zobaczysz, co z tego wyniknie. Bo bez tego przeżyjesz całe życie i będziesz miał siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, o ile dożyjesz, i będziesz się zastanawiał, a co by było, gdybym wtedy to zrobił? Albo a co by było, gdybym, e, nie wiem, ch- chciałeś poznać w młodości jakąś dziewczynę i nie zrobiłeś tego i potem przez ileś lat mogłeś się zastanawiać, a co by jednak było, gdybym do niej podszedł, gdybym z nią porozmawiał i ją poznał. Tak samo jest właśnie tak naprawdę z każdą decyzją. Tak naprawdę jest nawet z decyzją o wstaniu rano z łóżka, e, czy pospać jeszcze dziesięć minut dłużej, czy jednak ruszyć się, ruszyć tyłek i wstać już teraz i zacząć coś robić. To jest nawet kwestia takiej decyzji, żeby po prostu wziąć jakąś książkę na temat rozwoju, na temat biznesu i zacząć ją czytać, zacząć się, zacząć się rozwijać. Ty tą decyzję możesz podjąć już teraz. Jakakolwiek będzie e, przyszłość, nie wiesz, jaka będzie przyszłość. Nie ma osoby takiej, która by przewidziała, co się zdarzy w przyszłości. Więc co ci zależy? Po prostu sprawdź, co się stanie. Zaryzykuj. To tyle z Zurychu. Dzięki. Do następnego razu.